Cześć, a dzisiaj poznasz moją opinię na temat wody toaletowej. Jest to woda toaletowa Molecule zero jeden escentric Molecules. Bardzo ciekawy produkt, bardzo oryginalny zapach przede wszystkim. Tutaj przede wszystkim będzie to produkt przeznaczony dla osób, które preferują właśnie takie nuty, nazwijmy to drzewne, tak? Przede wszystkim tutaj wyczuwa się taki piżmowy, drzewny zapach, który jest właśnie zapachem unisex, a zatem jest on przeznaczony zarówno dla kobiet, jak i dla mężczyzn, a zatem jeżeli lubisz tego typu nuty, no to być może właśnie te, ta woda toaletowa okaże się dla Ciebie słusznym wyborem. Jeżeli chodzi o takie cechy charakterystyczne, no to tutaj przede wszystkim bym powiedział intensywność, trwałość i oryginalność, tak? To są, myślę, takie trzy główne cechy tej wody toaletowej. Taką wodę toaletową oczywiście możecie stosować zarówno na co dzień, gdy po prostu, nie wiem, idziecie do pracy czy wychodzicie z domu, ale również możecie ją wykorzystywać na bardziej takie, nazwijmy, oficjalne i wieczorowe klimaty, tak? Jeżeli zatem lubisz właśnie przykuwać uwagę, no to myślę, że będzie to zapach właśnie dla Ciebie, tak? Bardzo ciekawy, powiem szczerze, oryginalny zapach. Jak sami widzicie, ja tutaj już większość właśnie tej buteleczki wykorzystałem. Butelka bardzo ciekawa, jak sami widzicie, bardzo fajnie się prezentuje. Natomiast jeżeli chodzi właśnie o ten zapach, no to powiem szczerze, bardzo intensywny, bardzo oryginalny. No myślę, że to są właśnie takie dwie główne cechy tego produktu. A jeżeli chodzi o cenę, no to za takie trzydzieści mililitrów, w tym przypadku jest to sto mililitrów, no to za trzydzieści, za trzydzieści mililitrów zapłacicie gdzieś tam około trzysta złotych, tak? Natomiast czy warto? No myślę, że jak najbardziej warto, zwłaszcza jeżeli lubicie takie unikalne zapachy, no to powinniście być zadowoleni, tak? Ja powiem szczerze, jestem mega zadowolony, co zresztą widać po wykorzystaniu tej, tej butelki. Już tutaj tak naprawdę końcóweczka mi została, zatem naprawdę mogę Wam z czystym sumieniem ten produkt polecić, tak? Natomiast tak, standardowo jestem ciekaw też Waszych opinii, napiszcie swoje przemyślenia na temat tego produktu w komentarzu, zwłaszcza jeżeli stosowaliście już ten, tę wodę toaletową, a tymczasem to wszystko. Ja zachęcam do subskrypcji, do zostawienia polubienia pod filmem. Dzięki za obejrzenie filmu do samego końca i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.